Witam na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszam na recenzję książek z serii Monstrrrualna Erudycja od wydawnictwa Egmont. Są to dwie nowe książki. Ta seria liczy już trochę więcej książek. Jakie książki znajdują się w serii, jakie mamy z tej serii, możecie zobaczyć na Instagramie Dzieciaki Czytają. W opisie do filmu wrzucę link do Instagrama, ponieważ tutaj nie mamy narysowanych. O, tutaj mamy, o właśnie, tutaj mamy, więc takie książki się pojawiły, ale w kolorze zobaczycie je na Instagramie Dzieciaki Czytają. Zresztą one na blogu też kiedyś były. Kipiący mózg i paskudne robale. Książki, dzięki którym poznamy temat, którego dotyczą od podszewki. Od samego początku. Tutaj mamy nawet od bardzo dawnych czasów, u podstaw mózgu, do czego służy mózg. I od najdawniejszych, naprawdę dawnych czasów mamy tutaj tą taką wędrówkę, można powiedzieć, przez naukową stronę mózgu, przez to, jak ludzie poznawali mózg, co robili, aby poznać, jak działa mózg. Tutaj mamy o operacjach mózgu dla początkujących. Twoja pierwsza operacja. Świetna książka, bardzo zabawna, pełna humoru, ale przekazująca tak ogromną dawkę wiedzy. Uwielbiam te książki, one są w tak świetny sposób skonstruowane i napisane, że no nie można ich nie lubić. Tych książek po prostu nie można nie lubić. Myślę, że każdy, kto zacznie czytać, będzie chciał koniecznie sięgnąć po resztę, bo poruszają świetne tematy, w fantastyczny sposób je opisują, o nich opowiadają. Kilka bolesnych faktów. Czy odważysz się sprawdzić, jak znieść ból? No właśnie. Jak rozwija się mózg? Mamy tutaj również właśnie od maleństwa, od malutkiego dziecka, jak to krok po kroku wygląda. Było też tutaj o tym, że powyżej 25 roku życia codziennie w mózgu ginie 12 tysięcy komórek. Obumiera właściwie 12 tysięcy komórek rocznie, 4,4 miliona komórek w mózgu obumiera, gdy człowiek osiągnie wiek 25 lat. Ale nic się nie martw, bo w takim tempie może nam ubywać komórek przez całe życie, a i tak zostanie ich jeszcze 98%. Rewelacyjna książka i strasznie ją polecam. Wiedza, która jest podana w świetny sposób. Nie wiem, co więcej mogłabym tutaj powiedzieć. No świetna książka, naprawdę świetna książka. Tak samo zresztą jak Paskudne robale.
w których mamy o najróżniejszym robactwie, o robalach nie zawsze paskudnych, bo będzie tutaj na przykład też biedronka, co możemy tutaj zobaczyć, ale będą też pająki, będą mrówki, różne dżdżownice, płazińce. No, dużo tego, naprawdę dużo jest. Paskudny, podwodny styl życia. Będzie o walkach jelonków, a ja Wam chciałam pokazać pająki. Są chrząszcze i zaraz będą gdzieś tutaj jeszcze pająki. Są mrówki, więc zaraz będą, na pewno już będą pająki. Przereklamowane pszczoły. Jak wykiwać pszczoły. Takie śmieszne, fajne, zabawne porady o motylkach, czyli nie tylko paskudne robale, ale te fajne też tutaj są. I paranoidalne pająki. No coś dla mnie, bo strasznie się boję pająków, więc jest to dział dla mnie. Ten dział przeczytałyśmy od deski do deski. Bardzo dokładnie. To jest straszne. Mufet Maniak. Czy ja dobrze wymówiłam nazwisko? Był to pewien doktor, który na przeziębienie dawał swojej córce, a może nie będę kończyć, przeczytajcie sami, co on tam wykombinował i co dawał swojej córce. Aż mam dreszcze na samą myśl, że można coś takiego zjeść. Fantastyczna książka, pełna robali, paskudnych, ale nie tylko. Myślę, że każde dziecko zainteresuje się książką, niezależnie od wieku. Młodsze dzieci również chętnie sięgną, zwłaszcza po te robale, no bo to jest coś, co fascynuje dzieci w każdym wieku. Paskudne robale, kipiący mózg, monstrualna erudycja, rewelacyjna seria książek, którą strasznie polecam. Myślę, że każde dziecko powinno przeczytać książki z tej serii, naprawdę warto. Więcej o książkach na blogu, w opisie do filmu jest link, zapraszam tam bardzo gorąco, a ja się już żegnam, do usłyszenia w kolejnych filmach.